Cześć, witajcie serdecznie w pierwszy odcinek z cyklu Jak zarobić kabel siłowy we wtykę siłową. Wiele osób ma z tym spore problemy. Staram Wam się przybliżyć tematykę kabli siłowych, wtyczek siłowych, jakie należy dobierać przekroje kabli do danych wtyczek i na samym końcu wyjaśnię Wam, w jaki sposób należy obliczać moc, którą obciążycie Wasze kable siłowe. Także zapraszam do oglądania tego odcinka. Jak widzicie przed Wami yy, niecodziennie spotykany dla wielu osób kabel. Jest to kabel siłowy o przekroju pięć razy dwadzieścia pięć kwadrat. Yy, tego typu kabel stosujemy w naszej branży do przedłużaczy kabli siłowych, gdzie wtyka ma parametry sto dwadzieścia pięć amperów. Pokażę Wam, jak to zrobić, jak zarobić tego typu wtykę, tak aby było bezpiecznie i wszystko zgadzało się zgodnie ze sztuką. Także na samym początku przechodzimy do zdjęcia izolacji naszego e, przewodu, do zdjęcia izolacji głównej. Ja w tym celu stosuję różnego rodzaju techniki. Kiedyś pokusiłem się o tego typu urządzenie. E, jest tu taki, taki specjalny nożyk wewnątrz, element dociskający i w ten sposób można sobie ładnie obrobić kabel. Nie zawsze to mi się sprawdza, nie zawsze z tego korzystam. Pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy zdejmujemy tą izolację wierzchnią, należy zrobić to na tyle delikatnie i ostrożnie, aby nie uszkodzić wewnętrznych żył, które są wewnątrz. Ponieważ wtedy taki kabel jest po prostu no, nieprawidłowo zarobiony i grozi to jakiemukolwiek niebezpieczeństwu. No i okej, przechodzimy teraz do zdjęcia izolacji wierzchniej naszego przewodu. Musimy zawsze sobie to sprawdzić z wtyką mniej więcej, jaka wasza wtyka jest długa, bo, ponieważ w przypadku wtyczek trzydziesto dwu czy szesnastoamperowych, jak widzicie tutaj, no mamy z mniejszymi odległościami do czynienia. Także zawsze należy to skoordynować, sprawdzić i zastanowić się, na jakim odcinku należy obciąć, zdjąć izolację wierzchnią. Czasami producent przewodów lub ewentualnie też wtyczek udostępnia na swojej stronie takie informacje, w jakiej odległości powinna być zdjęta izolacja wierzchna, w jakiej odległości powinny być zdjęte izolacje z poszczególnych żył. Ale tak jak mówię, jeżeli tych informacji nie dostaniecie nigdzie w sieci, a nie jesteście aptekarzami, wystarczy zrobić to na logikę, na zasadzie przykładam wtykę i mniej więcej sprawdzam, że tu mamy tą część, którą łączymy jako wąsy i ta część powiedzmy w połowie powinna być tutaj wewnątrz wtyczki jako część, którą łapie dławik, żeby nie wyrwać kabla. Przechodzimy teraz do, do zdjęcia tej wierzchniej warstwy. Ja sobie w takim przypadku zakładam, że będzie to gdzieś około dziesięć centymetrów. Do tego stosować można, w zależności od tego, jaką ma się rękę, tego typu nożyk, zwykły nożyk.
mniej lub bardziej ostry. Na pewno jest on bardziej bezpieczny dla osób, które nie mają zbytnio dużo, dużo praktyki w porównaniu z tego typu tapeciakami, ponieważ one są bardzo kruche, czasami są za bardzo agresywne i przebijają tą wierzchnią warstwę do żył, co będzie nieprawidłowe. Dlatego najlepiej jest uzbroić się w tego typu nóż, przyzwyczaić się do niego i tylko i wyłącznie z niego, z niego korzystać. Jak widzicie, ja sobie bardzo delikatnie obrabiam ten kabel tutaj dookoła. Nie podchodzę całkowicie jeszcze bardzo głęboko. Idę na czuja. Potem próbuję sobie to w jakiś sposób ponaginać i sprawdzam, jak głęboko mam to nacięcie zrobione. Jak widzę, że jeszcze się nie dostałem, to podchodzę do tematu jeszcze raz i znowu delikatnie, delikatnie to nacinam, uważając, żeby nie uszkodzić żył wewnętrznych. W tego typu przypadkach możemy nawet, jeżeli mamy do czynienia z tak grubym przewodem jak w tym przypadku, możemy sobie zrobić nacięcie wzdłużne, też delikatnie. Już zrobicie kilka kabli, będziecie mieli na tyle wyczucia, że to jest ten moment. Uważajcie oczywiście na ręce, żeby sobie gdzieś tutaj gdzieś się nie pokaleczyć. I popatrzcie, zostawiłem na tyle, na tyle tej warstwy wewnętrznej jeszcze tej gumy, że w momencie, kiedy teraz rozwarstwiam, ona nam się ładnie rozrywa. O to w tym chodzi wszystko, proszę. Tak samo tutaj wokoło nie nacięliśmy tutaj tej warstwy do samego końca, tylko w taki sposób, że nasza guma, proszę, ładnie się, ładnie się urywa. Jeżeli jeszcze nie chce zejść, to można delikatnie poprawić to nożykiem. Pamiętajmy o tym, aby nie uszkodzić w takim przypadku żył wewnętrznych. Oczywiście trudniej się robi cokolwiek przed kamerą niż na żywca, no ale, ale co zrobić? Popatrzcie, w takim przypadku mamy ładnie obrobioną izolację. Nie uszkodziliśmy tutaj w żaden sposób tej izolacji poszczególnych żył. I można by powiedzieć, że jesteśmy już prawie w pewien sposób przygotowani do, do dalszego działania. Tak jak powiedziałem, na stronie producentów różnego rodzaju wtyczek, kabli możemy znaleźć informacje, na jakim odcinku możemy obrabiać te izolacje i poszczególne żyły. W tym przypadku nie mamy takich informacji. Ja sobie sprawdzę mniej więcej, jaką mam głębokość poszczególnych kanałów. I wiem, że to mniej więcej wygląda w taki sposób. Także teraz przechodzę do zdjęcia izolacji z poszczególnych żył.
Jest to bardzo istotne, ponieważ jeżeli za krótka będzie ta, za mało tej izolacji zdejmiecie, automatycznie ten przewód nie będzie dobrze złapany w przypadku tak dużej wtyki, gdzie są duże, duże, duże parametry prądu, duży, bardzo duży prąd przechodzi i wtedy może nawet dojść do upalenia takiego kabla, co na pewno nie jest wskazane. Jak widzicie, już jeden przewód jest ładnie obrobiony. Przechodzimy do kolejnego. Jak już w swoim życiu przerobicie takich kabli ze sto, to, to nabierzecie dużej praktyki i nie będzie to dla Was żaden problem. Celowo nagrywam ten odcinek, ponieważ zauważyłem, że bardzo wiele osób ma problem z tym, może nie z samym, może nie z samym zdjęciem izolacji tak naprawdę w przypadku przewodów, ale y, prawidłowym ułożeniem ich we, w, dan- w danej wtyczce, co jest bardzo, bardzo niebezpieczne, no i nie zachowuje żadnego, żadnego powiedzmy schematu takiego naprawdę branżowego. Ja nie jestem profesjonalnym elektrykiem, ja jestem tylko, tylko i wyłącznie zwykłym amatorem, który ma na co dzień do czynienia z tego typu przewodami. No i postanowiłem się podzielić swoją wiedzą. Także osoby, które mają większą wiedzę, większe doświadczenie, jak najbardziej zapraszam do komentowania, do udzielania jakichkolwiek informacji, wskazówek. Hejt nie jest mile widziany. I to by było na tyle. Także w taki sposób mamy już obrobione tutaj wszystkie te wąsy. Są one przygotowane już do składania. I teraz bardzo ważna, istotna rzecz. Musicie pamiętać o tym, że producent w pewien sposób przygotował Wam układ tych kabli nie bez, nie bez jakiegokolwiek, nie bez znaczenia tak naprawdę. Nie bez znaczenia jest to, że tutaj w tym miejscu mamy powiedzmy żółtawo-zielony, tu mamy niebieski, no i tu mamy pozostałe jakieś tam kolory. Jest to bardzo istotne w momencie składania z daną wtyczką, ponieważ zwróćcie uwagę na to, producent też oznaczył na wtyczce, oznaczył też symbolami, gdzie jaki przewód powinien być. I w tym przypadku na przykład mamy N, opis N neutralny, tu mamy, nazwijmy, że to jest uziemienie, jest to przewód ochronny i one muszą być kompatybilne ze sobą, to znaczy muszą się łączyć jeden do jednego. Jeżeli się okaże, że się nie łączy z waszą wtyką, to znaczy, że powinna być z tej strony nie gniazdo, tylko nie, nie wtyka, tylko gniazdo. Teraz sobie sprawdzimy, czy mamy, czy ten kabel jest kompatybilny akurat z naszą, z naszą wtyką. Spójrzcie, mamy tutaj przewód ochronny, od niego zaczynamy. Kolejny przewód po mojej stronie powinno być L jeden, a mamy niebieski, to znaczy, że jest to nieprawidłowy, nieprawidłowy, nieprawidłowy układ. To znaczy, że w tym przypadku musimy zastosować gniazdo po tej stronie kabla po prostu. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy i zaczyna te kable po prostu przeplatać, przekręcać tak, żeby pasowały, co jest nieprawidłowe. Kable muszą wchodzić jeden do jednego z waszą wtyką, z waszym gniazdem. Tak to wymyślił producent, takie jest to ułatwienie i powoduje, pozwala nam na zachowanie pewnej systematyki. Teraz sobie rozbieramy gniazdo i pokażę Wam w przypadku gniazda, jak to będzie wyglądało. Popatrzcie, w tym przypadku mamy tak, wejście ochronne, tu mamy neutralny i tu nam się wszystko zgadza. Żółto-zielony wchodzi do P E, tak zwanego ochronnego, niebieski wchodzi do N-ki, a te pozostałe w taki sposób to jest L jeden, L jeden, L dwa i L trzy. Także wtyka i przewody nie bez powodu są oznaczone i opisane i w takim układzie zatopione w całej tej żyle. Jeżeli zrobimy to na odwrót, nigdy nam się to nie będzie zgadzało, zauważcie. W tym przypadku mamy, jeszcze raz powtarzam, ochronny, tu mamy już L jeden, a nam się to łączy z niebieskim. Jak widzicie, tego, tego, ta część przewodu nie może być połączona akurat z tą wtyką, musi być połączona z gniazdem. I teraz przechodzimy do składania tego wszystkiego. To samo się będzie dotyczyło wszystkich innych przewodów. Czy to będzie szesnastoamperowy, czy trzydziestodwuamperowy, jest to bez znaczenia. W tym przypadku mamy do czynienia z gniazdem sto dwadzieścia pięć amper. Troszeczkę większym niż na co dzień się spotyka, ale zasada jest ta sama. W tym przypadku nie będziemy stosować tego typu tulejek, ponieważ tak naprawdę nie ma takiej potrzeby z uwagi na to, że budowa tego, tego gniazda nie wymaga stosowania tulejek, z uwagi na to, że te śruby, które są tutaj wkręcane, one po prostu nie będą nam się wkręcały, tak jak w przypadku innych wtyczek w nasze kable.
Tulejki stosujemy w, właśnie, tylko, właśnie w pewien sposób dlatego, że niektóre wtyczki, te powiedzmy, gdzie jest mniejszy amperaż, nie mają tak zwanej blachy dociskowej, tylko dociskają śruby, które wkręcamy, dociskają bezpośrednio do przewodu, co powoduje niszczenie tego przewodu. Dlatego te tulejki należy stosować, ponieważ mają one pewno, pewnego rodzaju formę ochronną. W tym przypadku gniazdo sto dwadzieścia pięć amperów nie oczekuje od nas tulejek, ponieważ, tak jak mówię, wewnątrz, wewnątrz blacha, która jest, która ściska nasz przewód, po prostu się przesuwa. Jak widzicie, to się przesuwa i dochodzi do ściśnięcia, do ściśnięcia przewodu. W przypadku wtyczek gniazd szesnastoamperowych, trzydziestodwuamperowych takiego super rozwiązania niestety nie mamy. Jest tam mniej miejsca w tym gnieździe, czy tam w tycz-, wtyczce, no i wtedy należy stosować tulejki. W przypadku sto dwudziestki piątki ja nie widzę. Także z zachowaniem kolejności wszystkich tych przewodów pamiętajmy o tym, że istotna jest, z której strony kabel przychodzi do której części, czy to wtyczka, czy to gniazdo. W tym przypadku mamy wszystko ładnie ułożone. Zaczynamy od P E, tak zwanego przewodu ochronnego. Kolejny to będzie neutralny. Wkładamy go do końca. Wkładamy do końca i naszym imbusem ładnie teraz dokręcamy tutaj. Pamiętajmy o tym, aby te wszystkie połączenia były bardzo dobrze, starannie, dobrze wykonane, z uwagi na to, że mamy tutaj do czynienia z bardzo dużym obciążeniem, z dużymi prądami i wszystkie jakieś niedociągnięcia będą powodowały, że ta wtyczka będzie Wam się grzała, yy, będzie dochodziło do różnych dziwnych sytuacji, może dojść nawet i do pożaru. Także starajmy się, starajmy się wszystkie te połączenia wykonywać bardzo sprawnie, dobrze, przestrzegać wszelkich jakichkolwiek zasad. A jeżeli nawet Wam się nie udało, powiedzmy, przy zdejmowaniu izolacji i uszkodziliście ten przewód, to tego typu przewód można przeciąć, skrócić i na nowo zarobić. Ok. Jak widzicie, producent celowo dał nam tutaj do skręcenia to w sposób poprzez imbus, a nie poprzez jakikolwiek śrubokręt krzyżakowy, ponieważ w przypadku imbusowych kluczy i tych wszystkich tutaj tych zacisków mamy dużo większą siłę dokręcania, także większa wtyka, większe oczekiwania, większe siły. No i znowu będę Wam powtarzał jak mantrę, że kolejność kabli jest istotna względem wtyczki czy też gniazda. W tym przypadku wkładamy to do niebieski, do N-ki. Ustawiamy to równo. Dociskamy ten przewód i znowu skręcamy imbusem.
No i jak widzicie, ta część naszego przedłużacza jest już gotowa. Jest to część z tak zwanym gniazdem. W tym przypadku mamy wszystko bardzo fajnie zrobione, ponieważ mamy tak naprawdę jeden do jednego. Nie mamy żadnej plątaniny kabli, nie mamy żadnego tutaj jakiegoś warkocza. Wszystko jest bardzo ładnie, równo poprowadzone, tak? Jeszcze raz powtarzam, tu mamy neutralny, obok niego zaraz mamy ochronny i każda kolejna faza. Także tego typu w tak, w taki sposób wykonany przewód jest wykonany prawidłowo. Warto też po całym montażu, po jakiejś tam chwili, jeszcze raz wziąć klucz imbusowy i jeszcze raz dokręcić, ponieważ materiał w jakiś sposób ulega zgniecieniu i, i, i można go jeszcze delikatnie, jak to mówią, jeszcze raz dokręcić. Pamiętajcie o tym, że wszystkie, wszystkie tego typu wtyki, gniazda i tak dalej, które są używane co jakiś czas, wymagają przeglądu, należy je rozkręcić i sprawdzić wewnątrz, czy te połączenia nie są gdzieś już, powiedzmy, zluzowane. Ponieważ tego typu przewody, które jeżdżą gdzieś tam w transporcie, mają to do siebie, że czasami co jakiś czas lubi się tutaj coś zluzować. W momencie, kiedy zluzuje Wam się, powiedzmy, taki przewód neutralny, automatycznie może pójść tutaj do, do przeciążenia i zamiast na przykład dwieście trzydzieści woltów może Wam się zrobić, powiedzmy, czterysta czy tam pięćset woltów na, na danym obwodzie i będzie to na pewno niebezpieczne dla Waszych urządzeń, dla Waszego sprzętu, dlatego warto sprawdzać, warto dbać o te wszystkie tutaj połączenia. W taki, w taki sposób mamy przygotowaną naszą pierwszą wtykę. Jak widzimy, w tym miejscu mamy gniazdo dławiące. One, one będzie ładnie tutaj nam zaciskało na tej izolacji gumowej. Można to na tym przykładzie pokazać. Jak widzicie, w tym miejscu, w tym miejscu dławik będzie łapał. Gdybyście, tak powiedziałem, gdybyście zbytnio daleko tutaj dotąd zdjęli tą izolację, wtedy byłoby to w nieprawidłowy sposób przygotowane gniazdo i byłoby narażone na tak zwane wyrwanie. Oczywiście pamiętamy zawsze o tym, że w tego typu przedłużaczach nie możemy, nie może dojść do sytuacji, że jak wypinamy tego typu gniazdo, czy też wtykę z rozdzielni, nie szarpiemy za kabel. Zawsze robimy tutaj to w tym miejscu, delikatnie wyciągając, wyciągając tego, tego typu wtykę. Nigdy nie ciągniemy za kabel. Jest wiele osób, które praktykuje tego typu rozwiązania, wychodząc z założenia, że tego typu kable siłowe można złapać za przewód i szarpnąć, co powoduje, że nam wyjdzie ten, ta wtyka. Nic bardziej idiotycznego, pamiętajcie o tym, że nigdy za kabel. Ja już sobie tutaj to skręcam, za chwilę przechodzę do kolejnej części i na samym końcu, tak jak obiecałem, opowiem Wam o tym, jakie należy stosować przekroje kabli, do jakich wtyczek. No okej, druga strona naszej e, wtyki już jest też zarobiona, także e, wszystko jest ładnie poskręcane, e, wszystko jest połączone jeden do jednego, bez jakichkolwiek tutaj warkoczyków. E, Tego typu kabel możemy już uznać za poprawnie przygotowany. A co do, co do pozostałych wtyczek, czy to szesnastoamperowych, trzydziestodwuamperowych, czy też nawet sześćdziesięciotrzyamperowych, jak widzicie w przypadku sześćdziesięciotrzyamperowej wtyki podobna sytuacja. Teoretycznie tulejek nie potrzebujecie, ponieważ dochodzi tutaj do, do ściskania przewodu. Nie tak jak w przypadku na przykład trzydziestodwuamperowej wtyki, gdzie w momencie, kiedy skręcacie to, ta dana śruba po prostu wkręca się w kabel i niszczy ten kabel. Dlatego w takim przypadku stosuje się, stosuje się tulejki, które są wcześniej zaciskane na przewodzie i te tuleja, ta tuleja ma za zadanie zabezpieczyć właśnie przewód przed tym właśnie wkręcaniem, przed niszczeniem tego przewodu. Także dochodzi w tym momencie do zgniatania tulejki, ale nie niszczy waszego przewodu. Tego typu wykonana instalacja jest prawidłowa i poprawna. To samo będzie dotyczyło wtyki szesnastoamperowej. Tu jest ta sama sytuacja. Też te śrubki, które się wkręca, one po prostu się wkręcają w kabel i powodują, że nasz kabel się niszczy. Dlatego warto zastosować tulejki. W przypadku gniazda wtyków sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy ampery, sto dwadzieścia pięć amperów, nie musimy się już tym za bardzo przejmować. Oczywiście to wszystko będzie zależało w przypadku gniazda sześćdziesiąt trzy ampery i sto dwadzieścia pięć amperów i podejrzewam, że też wyższych. No i kolejna bardzo ważna rzecz, o której wspomniałem Wam na samym początku, dobór odpowiedniego przekroju kabla do danej wtyczki. W moim przypadku najczęściej spotykam się z wtyczkami, gniazdami szesnastoamperowymi, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt trzy ampery i sto dwadzieścia pięć. To jest taki przekrój, w którym my akurat pracujemy i w związku z tym powinniście pamiętać o tym, że w przypadku wtyczek gniazd siłowych szesnastoamperowych e, możecie zastosować przewód o przekroju dwa i pół kwadrat, ewentualnie cztery milimetry kwadrat, gdzie dla dwa i pół kwadrat mamy dwadzieścia pięć amperów maksymalne obciążenie przewodu, a dla cztery kwadrat mamy trzydzieści cztery ampery maksymalnego obciążenia. Także jak widzimy, w przypadku szesnastoamperowej wtyczki siłowej wystarczy nam przewód dwa i pół kwadrat, który nam daje możliwość obciążenia takiego przewodu do dwudziestu pięciu amperów. Także jest to już dużo powyżej możliwości wtyczki, no i oczywiście zabezpieczenia, do której ta wtyka jest wpięta. Kolejna kwestia jest to wtyka trzydziestodwuamperowa. W tym przypadku możecie zastosować przewód sześć milimetrów kwadrat. Tego typu przewód pozwala Wam na obciążenie danej fazy czterdziestoma trzema amperami. Oczywiście wszystko zależne jest od tego, jaki ten przewód jest długi i gdzie jest ułożony, w jaki sposób jest ułożony, z jakiego materiału jest wykonany. Ja oczywiście tutaj mam na myśli przewody wykonane w miedzi.
Także dla trzydziestodwuamperowego gniazda wtyki sześć milimetrów kwadrat proponuję, w przypadku gniazda wtyki sześćdziesiąt trzy ampery proponuję od dziesięciu kwadrat do szesnastu, gdzie tak naprawdę dziesięć kwadrat jest w zupełności wystarczające, gdzie dziesięć amper to jest maksymalne obciążenie jednej fazy sześćdziesięcioma amperami, co jest tak naprawdę no, w granicach, w granicach powiedzmy wtyczki i w granicach zabezpieczenia, w którym ona pracuje. Ewentualnie dla osób, które mają zbytnio duże potrzeby, to proponuję zastosować w takim przypadku szesnaście kwadrat. On pod te szesnaście kwadrat pozwoli nam na wykorzystanie danej fazy do osiemdziesięciu jeden amper. Oczywiście to są takie poglądowe mniej więcej parametry. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że dany przewód może być obciążany częściej, równiej, mniej równiej. Może być każda z faz różnie obciążona, aczkolwiek staramy się zawsze w przypadku układu trójfazowego dopilnować tego, aby każda faza była równo obciążona. Oczywiście w przypadku silników trójfazowych tam zazwyczaj dochodzi do równego obciążenia każdej z faz, ale w przypadku różnego rodzaju instalacji, które wykonujemy gdzieś tam powiedzmy takich zewnętrznych, chwilowych, czasowych, tam jest różnie z obciążeniem tych faz, także należy zwrócić na to szczególną uwagę. No i kolejna kwestia to już jest sto dwadzieścia pięć amper wtyka. W tym przypadku zastosowaliśmy my dwadzieścia pięć milimetrów kwadrat kabel, który nam pozwala na obciążenie jednej fazy około, około sto dwa, pozwala na wykorzystanie stu dwóch amper na jedną fazę, także te dwadzieścia pięć kwadrat przewód jest w zupełności wystarczający, w, przypad-, w naszym przypadku najbardziej optymalny. Mam tu nawet na myśli samą kwestię wagi tego przewodu, ponieważ jak zauważyliście, od szesnastu do dwudziestu pięciu amper bardzo ta grubość tego przewodu się zmienia i co za tym idzie też ciężar tego kabla. Także mam nadzieję, że przekazałem Wam jakąś istotną wiedzę. Jeżeli gdzieś popełniłem jakąś gafę, błąd, wspomnijcie o tym w komentarzach. Jeżeli macie na ten temat jakiekolwiek swoje inne doświadczenia, zdanie, mile widziane będą tego typu komentarze. Ja Wam na tę chwilę dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.